W Dusznikach Zdroju oficjalnie powołano pierwszy na Dolnym Śląsku, a ósmy w Polsce Centralny Ośrodek Sportu. Infrastrukturę Ośrodka Przygotowań Olimpijskich będą tworzyć między innymi tor bobslejowy, kryta pływalnia o wymiarach olimpijskich, hala lodowa i zmodernizowany tor wrotkarski. W ubiegłym tygodniu Rada Ministrów przyjęła także projekt nowelizacji ustawy o sporcie, umożliwiając zwiększenie bezpośredniego wsparcia dla zawodników i trenerów w postaci nowych programów stypendialnych.
Chcemy, żeby tutaj powstała infrastruktura, której brakuje, a która jest oczekiwana od lat. Pierwszy basen pięćdziesięciometrowy o wymiarach olimpijskich, dziesięciotorowy, pierwszy na COS-ie, w COS-ach polskich. Tor bobslejowy, także dla saneczkarska i skeletonu, który jest oczekiwany od wielu lat w Polsce. Chcemy, żeby tutaj właśnie w Dusznikach, w pierwszym COS-ie, który jest w tej części Polski organizowany. Ja się cieszę, bo minister, gdy ma dobrych współpracowników i gdy jest dobrze od dołu, prawda, poganiany, to znacznie łatwiej się pracuje i znacznie łatwiej możemy robić to, do czego polityka jest powołana. Ostatnie zdanie, do tworzenia pożytku publicznego. W tym wypadku pożytek publiczny dla sportu jest oczywisty i wszystkim dziękuję.
Ja bardzo się cieszę, że mogłem jako parlamentarzysta z naszego subregionu wałbrzyskiego, też reprezentujący Kotlinę Kłodzką, wraz z innymi samorządowcami, parlamentarzystami przyczynić się do tego, że powstaje C O S w Dusznikach. To jest wielka szansa nie tylko dla polskiego sportu, ale i dla naszego regionu, biorąc pod uwagę inwestycje, które są ostatnio realizowane, takie jak budowa S osiem, która niedługo będzie prowadziła do Kotliny Kłodzkiej, czy teraz ta w C O S w Dusznikach, budowa pierwszego toru bobslejowego w tej części Europy. Myślę, że to wszystko można określić jako nadrabianie wieloletnich zaniedbań, bo południe Dolnego Śląska było przez wiele lat zaniedbywane. Teraz dzięki właśnie działaniom rządu staramy się nadrobić te zaległości.
Uczestnicząca w konferencji Otylia Jędrzejczak, trzykrotna medalistka Igrzysk Olimpijskich, która została prezesem Polskiego Związku Pływackiego, podkreśliła, że będzie to bardzo ważny ośrodek sportu dla pływaków.
Dla Polskiego Związku Pływackiego to jest historyczny moment. Przez wiele lat, jeżdżąc na zgrupowania, nie mogliśmy realizować pełnego programu przygotowań w COS-ach, bo takiego obiektu pięćdziesięciometrowego nie posiadaliśmy. Dzisiaj pięćdziesięciometrowy obiekt pływacki, czyli pięćdziesięciometrowa pływalnia olimpijska, pozwoli wszystkim młodym adeptom pływania uwierzyć w to, że mogą być jeszcze lepsi i możemy, mam nadzieję, bo dwadzieścia lat będzie mijało od mojego medalu olimpijskiego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, Że będziemy mogli cieszyć się kolejnymi medalami w przyszłości. To, co jest bardzo ważne, my jako sportowcy, my jako mistrzowie sportu działamy na rzecz naszego sportu i staramy się cały czas go propagować. I dzisiaj e, bardzo dziękuję, bo taki obiekt jest nam potrzebny, abyśmy mogli kształcić przyszłych mistrzów w mojej dyscyplinie sportu.
W tak małej miejscowości inwestycje w wartości ponad pół miliarda złotych e, muszą e, wpłynąć niesamowicie na, na rzeczywistość, na, e, na codzienność mieszkańców wręcz. No bo z jednej strony to oczywiście wielki zaszczyt, tak? Mieć u siebie najlepszych sportowców Polski, kadry polskie, te obiekty, które tak naprawdę są w pewnym sensie powrotem do przeszłości, czyli do tego, co tutaj było kiedyś na tej ziemi. A były tutaj, przypomnę, trzy tory saneczkowe, było siedem skoczni narciarskich. Duszniki ogólnie sportem stoją i ostatnie dwadzieścia lat to też w większości są inwestycje właśnie sportowe.
To ważny dzień dla Polski, ważny dzień dla Dolnego Śląska, ważny dzień dla subregionu wałbrzyskiego i wreszcie na pewno bardzo ważny dzień dla gminy Duszniki. No, powstaje obiekt na miarę marzeń, bo to będzie obiekt o standardzie europejskim, o standardzie światowym. To też pokazuje, jaki ogromny potencjał jest na terenie Dolnego Śląska. Tak, ten krajobrazowy, terytorialny, ale i ogromny też potencjał, potencjał ludzki. Ja powiedziałem, że no, jest to sprawiedliwość dziejowa, że rzeczywiście pierwszy, pierwszy tego typu obiekt na, w Polsce południowo-zachodniej. My budujemy z kolei jako samorząd, przy wsparciu też rządu, Polanę Jakuszycką. Myślę, że te dwa obiekty będą fantastycznie się uzupełniać. Będzie można organizować wiele, wiele imprez wspólnych, jeżeli byśmy nałożyli na to również te obiekty, chociażby skocznie, które są po stronie czeskiej, to naprawdę możemy nawet przymierzyć się do olimpiady.
Jeszcze gdyby kilka lat, czy nawet kilka miesięcy temu ktoś powiedział, że Centralny Ośrodek Sportu, pierwszy w południowo-zachodniej Polsce, powstanie tutaj, w subregionie wałbrzyskim, w byłym województwie wałbrzyskim, w miejscowości Duszniki-Zdrój, no to prawdopodobnie wiele osób, nawet tych z branży, tak to nazwijmy, sportowej, nie uwierzyłoby w to, zaśmiałoby się, bo to jest naprawdę bardzo duża sprawa, więc to, co się udało tutaj, czyli przekonanie decydentów, to ogromna praca pana ministra Michała Dworczyka, który jest posłem z tej ziemi, to przekonanie decydentów spowodowało, że za nie tylko objęciem tego obiektu przez Centralny Ośrodek Sportu pójdzie również ogromna rzeka pieniędzy. Rzeka pieniędzy na obiekty takie jak tor bobslejowy, pierwszy w tej części Europy, więc ekipy nie tylko z Polski będą mogły tu trenować, ale też z sąsiednich krajów. To oczywiście to też ma znaczenie, jeśli chodzi o zwrot częściowy tej inwestycji, bo wiemy, że w sport należy inwestować po pierwsze dlatego, żeby nasza młodzież osiągała, a później zawodnicy już dorośli osiągali dobre wyniki, ale wiemy, że do tego sportu trzeba dołożyć, ale czasami jest tak, że istnieje pewna możliwość odzyskania części pieniędzy i właśnie jeżeli budujemy taki unikalny w nie tylko tej części kraju, nie tylko tej części Polski, ale też w tej części Europy obiekt, no to mamy nadzieję, że właśnie sportowcy także z zagranicy będą chcieli tutaj przyjeżdżać na zgrupowanie, chcieli, będą chcieli tutaj trenować.
To historyczny moment dla Dusznik Zdroju, powiatu kłodzkiego i całego województwa dolnośląskiego, szczególnie że Duszniki to miejscowość o bogatych sportowych tradycjach stanowiących tożsamość tego regionu.